Wow, dziewczyny dostały tęczowe gofry. Jill dostała tylko jednego, ale jest taki ładny. Em dostała dziesięć. Jak dużo, to niewiarygodne. A Nancy ma sto gofrów. Ten stos sięga nieba. Nie wiem, jak ty to zjesz, naprawdę. Zacznijmy od Jill. Ona ma najmniejszą porcję. Z chęcią. Jestem taka głodna. Nie chcę się spieszyć, ponieważ mam tylko jednego gofra, więc użyję widelca i noża, żeby delektować się każdym kęsem. Ułożę kawałki gofra jeden na drugim. Właśnie tak. A teraz wbijemy w nie widelec. Mmm, to jest pyszne. Bomba! N, możesz kontynuować. Hurra! Mam dziesięć gofrów, więc nie potrzebuję żadnego noża ani widelca. Zjem je rękami, bo tak jest o wiele smaczniej. Moja mama powtarzała mi, że jedzenie rękami smakuje o wiele lepiej i miała rację. O jacie, gofry są sto razy smaczniejsze, przepyszne! Och, zjadłam wszystkie. Nancy, twoja kolej. Możesz zaczynać. Dobrze. Spróbuję się wspiąć na górę i zjeść gofra, który jest na samym szczycie, tak żeby nie zniszczyć wieży. Wow, ale tu wysoko i jak pięknie! Jest super! O nie, tracę równowagę! A, ja spadam! Ratunku!
Oh, man!
O nie, to nie było miękkie lądowanie, ale nic mi nie jest. No, skoro nie mogę zjeść gofrów z góry, no to zjem je od dołu. Mmm, to jest pyszne. O nie, wieża zaczyna się mocno chwiać. Ojej, zaraz spadnie! Wszyscy cali? Dziewczyny, co z wami? Kto zgasił światło? Jill, to tylko gofry. Przy okazji są pyszne. Zjedzmy je razem. Nancy ma tylko jednego cukierka Skittles. Jest taki mały. A co mają dziewczyny? Wow, Ann ma dziesięć drażetek. Ale to Jill jest prawdziwą szczęściarą. Ma ze sto Skittlesów. Wow, są naprawdę piękne. Dziewczyny, kto zaczyna? Proponuję, żeby Nancy była pierwsza. No dobrze, ugryzę pół drażetki. Mmm, jest taka pyszna. A teraz zjem resztę. Ojej, dziewczyny, duszę się! Nie mogę oddychać! Pomocy! Co robić? Spokojnie, jesteś bliżej, więc poklep ją po plecach. No dalej, poklep! Już, już, poklepuję.
Uff, uratowana. Mogę oddychać, dziękuję. Teraz kolej N na spróbowanie cukierków do dzieła. Już, już. Chcecie zobaczyć sztuczkę? No to patrzcie. Fajnie, co? Wszystkie cukierki latają w powietrzu, a ja je łapię ustami. To jest pyszne. Jill, twoja kolej. Zgadza się. Mam sto skittlesów, więc troszkę mi się zejdzie. W międzyczasie możecie zająć się swoimi sprawami. Mmm, te cukierki są takie pyszne, uwielbiam je. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego te drażetki są takie kolorowe? Ciekawe, kto je tak barwi. Ale dobre. O, mam pomysł! Wiem, jak szybciej zjeść skittlesy. Rozłożę wszystkie cukierki kolorami na gigantycznym popicie. Dostałam go na urodziny. Właśnie tak. Super. A teraz muszę całość roztopić. Użyję do tego palnika. Jedziemy. Ale moc. No i gotowe. Teraz trzeba troszkę poczekać. N, nie dotykaj tego. Zobaczmy, co nam wyszło. No dobra, mogę się z wami podzielić. Każda dostanie po kawałeczku. A ja zjem resztę. Ale dobre. Mam teraz tyle słodkości. Jedzenie Skittlesów w ten sposób jest o wiele przyjemniejsze, prawda? No to był najlepszy pomysł ever. Ojej, Jill ma jedną butelkę coli. A co mają dziewczyny? Nancy masz dziesięć, super! Ale to N się poszczęściło, ma sto butelek, to naprawdę dużo. Ale zacznijmy ode mnie. Mam tylko jedną butelkę. Już nawet wymyśliłam, co mogę z nią zrobić. Co to? Czemu nie leci? Nacisnę mocniej. Wow, to żel! Ale pyszny. Co? Już się skończyło? No dobra, Nancy, teraz ty. Nareszcie. Najpierw zdmuchnę wszystkie nakrętki. Gotowe. A teraz wyleję cały syrop z butelek za pomocą lejka. Właśnie w ten sposób. Am! Ale dobre! Uwielbiam to! Skończyłam. N, twoja kolej. Ale fajnie, uwielbiam miodowy żel. A o smaku Coca-Coli to w ogóle czad. Nie będę tracić czasu, lepiej pić z dwóch butelek naraz. O jacie, jakie to jest niewiarygodnie dobre. Mmm, palce lizać. Powinnam częściej pić coś takiego. I jedziemy z kolejną partią. Ej, uważaj, co ty robisz? Ach, ale dobre. No to jest obłędnie pyszne.
Dziewczyny, nie rozumiem, o co wam chodzi. Jill ma tylko jedno ciastko Oreo. No w ogóle nie masz szczęścia. A co ma reszta? Wow, Nancy ma dziesięć ciasteczek. Ale to N ma największego farta. Ma sto ciastek Oreo. Nie może uwierzyć własnym oczom. Wyglądają przepysznie. Ale zacznijmy od Jill. Ma tylko jedno ciasteczko. Tak, może mam jedno ciasteczko, ale jest bardzo smaczne. Zacznę od kremu. Mmm, ale dobre. Pyszniutkie. I jakie chrupiące. A drugą połówkę zanurzę w mleku. Mmm, to będzie jeszcze smaczniejsze. A teraz popiję całość mlekiem. Mmm, ale dobre. Uwielbiam mleko. A wiedzieliście, że mleko wzmacnia kości? Nie? No to teraz będziecie wiedzieć. Co tak patrzycie? What? Nancy, twoja kolej. Z przyjemnością. Chcę jak najszybciej spróbować wszystkie moje Oreo. I właśnie to mam zamiar zrobić. Ojej, są takie pyszne. Będę je od razu popijać mlekiem. Mam go tyle, że wystarczy mi na wszystkie moje ciastka. Ale dobre. Z czego się śmiejecie? Co? Mam wąsy? No i co z tego? To tylko mleko. N, lepiej kontynuuj. Hurra! Tak bardzo tęskniłam za Oreo, nie jadłam żadnego od dwudziestu czterech godzin. Rozleję na nich całe mleko, jakie mam. Zanurzanie każdego ciasteczka zajęłoby mi za dużo czasu. No to próbuję. Wezmę ciasteczko stąd. O jacie, ale pyszne! Dziewczyny, spokojnie, wiem co robię. O kurcze! Nie taki był plan. Ale to nie ma znaczenia, czy ciastka są ułożone w wieży, czy po prostu rozrzucone na stole. To nie psuje ich smaku. Mmm, rewelka. To jest takie dobre. Chcę je zjeść wszystkie naraz. Jestem w raju. Tylko jeden chips. Wielka szkoda. Ale to znaczy, że ktoś inny ma ich dziesięć. A jeszcze ktoś inny ma ich sto. Zgadza się. Jill dostała najwięcej. To prawdziwy pierścień z chipsów. Wygląda super. Zacznijmy od Nancy. Okej, mam tylko jednego chipsa, więc zrobię to szybko. Najpierw go poliżę, a teraz zjem. Mmm, jaki dobry. Smakuje mi. Palce lizać.
No to teraz ja. Mam dziesięć chipsów, ale na pewno są bardzo smaczne. Chcę je zjeść wszystkie naraz. Muszę je tylko jakoś chwycić i schrupać. Mmm, jakie dobre! Napiszcie w komentarzach, czy lubicie chipsy i jakie, bo ja uwielbiam. Jill, czas na twoje chipecki. Zaraz spróbuję. To wygląda tak apetycznie, już mi ślinka cieknie. Zamierzam jeść po jednym chipsie, żeby się nimi delektować. Wpadłam na pewien pomysł. Nancy, łap! Mam! Wow, teraz chipsy są nasze. En, chodź tutaj. Spróbujmy razem, podczas gdy Jill będzie się zajadać jednym chipeskiem. Ej, a gdzie się podział mój pierścień z chipsów? Co wy wyprawiacie? Jecie beze mnie? Dzięki za podzielenie się. Jill dostała tylko jedną żelkową rolkę. A Nancy ma ich dziesięć. Ale to En jest największą szczęściarą. Ma ze sto rolek. Jak zamierzasz je wszystkie zjeść? Ale póki co to Jill je jako pierwsza, bo ma najmniej. No tak, mam tylko jedną słodką rolkę, ale na pewno będzie pyszna. Nie posługuję się pałeczkami, ale spróbuję. Oj, no coś mi nie wychodzi. Kto wpadł na pomysł jedzenia pałeczkami? To takie niewygodne. Spróbujmy tak. O nie, no wszystko się rozpadło. Moja jedyna rolka się rozleciała. Kurczę, dobra, zjem w ten sposób. Am? No mimo wszystko wciąż jest pyszne. Będę jadła po kawałeczku. Skończyłam. Teraz kolej na Nancy. To prawda, jestem dobra w jedzeniu pałeczkami, pokażę ci. Wzięłam już jedną rolkę. Wow, ale pyszna. Słodkie rolki są najlepsze. Powinnam jeść je częściej. A pałeczek już nie potrzebuję. Ej! Co ty wyprawiasz? Zaraz oberwiesz, naprawdę. Zabieraj to! Już, już, spokojnie. Gotowe. En, teraz ty. No w końcu przyszła moja kolej. Mam sto słodkich, pysznych roleczek. Spróbujmy. O jacie, ale dobre. Jem je rękami, bo tak jest o wiele szybciej. Gdzie się podziały jej maniery? Nie mam pojęcia. Dziewczyny, skończyłam. Masz niezłą brodę. No i to jaką słodką. Można ją zjeść. Słodka kremowa broda jest najlepsza.